Najlepiej. Nie powiem, się ucieszę. No, kurna, ma owsiki, ty, no ma owsiki. Leci.
Max podkreślenie 12 Destroyer siema multi wytłumacz mi, ja wybrałem standardem BT cały czas magazyn pada i wyposażenie na niego 10 zł.
Mamy go! Mamy baczatyrkę! Lajcika. No! Ciebie też zaraz spotka los, klikerze. Paskudny klikerze, już kurna leci. Leci zaraz, czekaj 2 sekundy. Leci. Co to kurna było, ty? Co to jest w ogóle? O co tu chodzi? Jak w budynek? Jaki budynek do jasnej cholery? Co